I witam, witam, winter is coming, coraz zimniej. Słuchajcie, niby robię, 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 a dalej ta jakaś kubka zostaje. Nieważne, słuchajcie. Stary aparat zapłonowy, taki wiecie, mechaniczny. Co niektórzy powiedzą, zmieniaj to gówno. Na razie nie wyprzedzajmy faktów, pomyślimy. W tej chwili już jest to wszystko wyczyszczone i będziemy sobie to składać. Słuchajcie, mamy taki korpus, w którym cały tutaj ten aparacik sobie odśrodkowy pracuje. Oczywiście na licencji Magneti Marelli, więc Lux. Oczywiście to jest, panie, Zelmot. I co, i co, i co? Czekajcie, coś chciałem wam powiedzieć. W środku tutaj jest wprasowana tulejka plus taki filcyk, który smaruje nasz tutaj wałeczek. Sobie zaraz go też naoliwimy. Tu mamy wyczyszczone. Mamy podkładki dystansujące tutaj z tą zębatką, to idzie jakoś tak, plus jeszcze taka jedna która jakby amortyzuje to całe ustrojstwo. Mamy tutaj te śmieszne jakby odważniki, czy jakoś tak, nie wiem, wiecie, nie będę tutaj terminologii jakiejś stosował, bo po prostu nie wiem. Jest i nasza krzywka, już trochę ją przepolerowałem, żeby była cacy. Tutaj jeszcze jedna podkładka, która idzie do środka, tutaj od spodu na ten wałeczek. Co mamy? Tutaj mamy zabezpieczonko, podkładeczki, sprężynki, sam aparat, no i pokryweczka chyba z ebonitu. Z ebonitu też już trochę posłużyła. Może jeszcze spróbuję trochę ją dogłaskać. Pamiętacie, z początku nie mogłem odpalić naszego maluszka, no bo tutaj ten przerywacz był strasznie zapiżdżony, obecnie jest w dobrej kondycji. No będzie można go wymienić albo właśnie całkowicie zmienić ten aparat. Na pewno kondensator chyba się szykuje do wymiany, bo tutaj nieładnie przewód wychodzi, żeby tutaj dawało te wszystkie kondensacje kondensatorowe. Czyli tu jest wyczyszczone. Tak 3 po 3, panie Kwiatku. Może i robię wolno, za to byle jak, więc trzeba to jeszcze poprawić i będziemy składać i mniej więcej wam pokażę. A potem pomyślimy co dalej, bo w sumie nie wiem. Aha, bo te części oczywiście tam do wysyłki silnikowe, więc będą robione na spokojnie. A później skrzynia. No bo kaszlaka jeszcze nie ma, więc jeszcze mam luz blues i można sobie działać. No i dobra, aparat jest złożony i słuchajcie, no oczywiście tak jak mówiłem, podkładki tutaj nad tym powiedzmy trybem, zabezpieczenie. Trzeba oczywiście wbić mniej więcej tak te śruby.
I tutaj kondensatorek prawdopodobnie do wymiany będzie, ale to tam zobaczymy jeszcze w trakcie. Na razie jest ogarnięte, że mogę sobie w ręku wziąć. Tu jeszcze jest taka podkładeczka, która idzie tutaj. Ona tak pewnie średnio uszczelnia, ale sobie dotniemy jakąś nową. Coś wymyślimy, nie? Bo to oczywiście, jak wiecie, jest włożony w korpus silnika, no to jeszcze jest jakaś ta regulacja, czyli wyprzedzenie tego zapłonu. Ale to będziemy później się bawić, dużo później. Dobra, co trzeba było oddać, czyli głowicę, wał, korby też w sumie wziąłem. Jeszcze muszę donieść, bo tak jest opcja, że po prostu mi dorobią te panewki do tych, więc może coś taniej wyjdzie, zobaczymy. Jedną tą przednią i tylną, te główne podpory. I słuchajcie, przyszły tłoki, pierścienie Prima Sort, kurwa SA. Oczywiście tutaj ładnie to jest obchromowane. Olejowy, wiadomo, zgarniający i uszczelniający. I tłoki. Tłoki, powiecie, kurwa, coś ty wziął. A to są oryginalne tłoki jeszcze z papiórkiem, słuchajcie. Z papiórkiem. Ja sobie zobaczymy, to sobie na pamiątkę zostawię. <clears throat> Co my tu mamy? Tłok, wymiar 77, 70, 72. Tutaj na tym będzie lepiej chyba widać. Jest 772. Fiat. Sztuk w opakowaniu 12. Ciężar netto. Pieczątki troszkę wyblakły. Gorzyce. No i fajnie. No i tłoczki mamy. Trochę zapiżdżone, ale to my sobie później doszurujemy. Więc to tam pół biedy. Ale kurwa muszę się w ogóle dowiedzieć, czy takie tłoki, czy je się wkłada, słuchajcie, czy jak wstawię tak, czy tak, czy jest jakaś różnica? Bo strzałki nie ma, nie? Że <clears throat> kierunek wydechu, wiecie, jak w innych tam tych pierdółkach. Chyba jakaś różnica jest, no nie wiem. Tutaj też nie wiem, czy to coś, czy... <clears throat> Tutaj gorzej widać. No to jakby coś było. Dobra, nieważne. Później się dowiemy. Albo jak wybuchnie silnik. Dobra, więc to mamy fajnie. A, i jeszcze jedno info. Kaszlak już jest wypiaskowany. Jutro go <clears throat> przywożę, więc muszę miejsca trochę zrobić w garażu z powrotem. Ale będzie teraz ciasno. Ja pierdolę. No. To, żebym się władował. Ale dobra, przynajmniej te siedziska wyjebane. Te większe blachy też out, więc silnik też na razie out. I teraz będę się zastanawiał, czy ruszać skrzynię, czy Ale to zresztą pomyślimy. Na razie nie ma co wyprzedzać faktów. Dobra, sobie co nieco wypiaskowałem te rurki, bo mogłem je na kole robić, ale jakoś mówię wrzucę, bo to jak w środku też trochę zostały dmuchnięte. Tutaj te śmieszne kolanka. Tutaj pomyślimy, czy coś jeszcze będę sobie dremelem zbierał. I takie rzeczy ja po prostu psiknę od razu, tylko odtłuszczę zwykłym, znaczy zwykłym, tam czarnym, wysokotemperaturowym szprajem, bez żadnego podkładu, to się fajnie trzyma, więc temu nic się nie powinno stać. Natomiast tu z pokrywą mam dylemat, czy nie dać czasem tego do, słuchajcie, kurwa, jak to się nazywa, proszkowego malowania. Bo tu widać, nie wiem, czy tak fabrycznie było pomalowane, ale takie też trochę miejscami zmatowione, nie wiem, jakby ktoś już to malował. W każdym razie ona jest taka w miarę prosta, więc cacy. Tutaj mamy tą jakby rurkę od odmy, nie wiem, tak coś mi się wydaje. I tu mamy takiego fikołka i ten fikołek, który się znajduje dokładnie tu w tym miejscu i to jest wygaszacz płomieni. Jakie on ma za zadanie, nie mam pojęcia. No, płomienie raczej tutaj pod klawiaturą czy z powrotem od filtra, no to chyba nie idą, to jest bardziej chyba coś, żeby się ten olej może skraplał, chyba bardziej w tym kierunku bym szedł. No ale to tylko wypłuczemy, będzie ładne. Tutaj no i tak zastanawiam się, czy też nie sprayem tego nie piznę, czy mi nie rozpuści, bo tutaj to może bym olał w zasadzie, bo to i tak tutaj będzie zakonserwowane olejem, natomiast tylko mi chodzi z wierzchu. Z wierzchu chyba też nie powinno być tragedii. I może i tak zrobię, też sprayem pociągnę. No to też jakieś takie zacieki to tam. No zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli później coś będzie nie tak, ja to ściągam po prostu, no problem i daję to do proszkowego i tyle. No ale możecie napisać w komentarzu, o co chodzi. Jeszcze wam kabinkę pokażę z logo kwiatka. Oczywiście do nabycia w sklepie, którego jeszcze nie mam. Tutaj sobie przygotowałem, znaczy jeden element tutaj z tymi blaszkami dystansującymi od koła pasowego. Tu co idzie? Alternatorek chyba, tak? Dobrze mówię? No tu mamy pistolecik, tu mamy pedzia, którym wciskam <laughs> mój profesjonalny wyciąg. No i lampion. Tutaj lampion jeszcze ekstra taki, wiecie, do doświetlenia, ale teraz mam podwójną szybkę wstawioną, słuchajcie. Podwójną szybkę, podwójne szkło, bo wcześniej była pleksa, szkło i jeszcze jest folia, więc na razie to się tam sprawdza, jakoś nieszczególnie to się poniszczyło, oczywiście zakurzyło się od środka, ale powinno być git. Widoczność jest super. No wiadomo, jak tam zacznę psioczyć tym piaskiem, no to kurzawa jest, ale później jeszcze, póki mam trochę tego piasku, to później zmienię to na korundos, jak będę już tam jakieś grubsze elementy czochro.
Dobra, to mamy po, tu mamy przed. Różnica jest. Oczywiście pierw muszę obskrobać normalnie skrobaczką ten taki brud, wiecie, gęsty, bo jak jest przyklejone coś, to po prostu przy tym moim siuwaksu nie za bardzo. Słuchajcie. Pach, jest kaszlakien. Jest kaszlakien wypiaskowany. Oczywiście nie cały, bo nie o to chodzi. Czemu tu mi nie zrobił pan? Aha, tu jakieś kurwa uszczelnienie chyba jakieś jest, no. Jakieś mazidło, takie samo jak tutaj. Słuchajcie, ja zrobię taki obchód. Co on tak śmiesznie tu? A, to chyba szedł z tym, dyszą i tak coś mu się <laughs> zawinęło. Słuchajcie, muszę go odkurzyć, bo wszędzie pozostałości po tym korundzie szlachetnym, czy tam pospolitym. Muszę posprzątać, to jest raz. Przejdziemy zaraz do kaszlaka, omówimy, bo takie kwiatki wam powiem, że powychodziły, że nie pytaj, czekaj. Zobacz, zobacz, jakie kwiatki powychodziły. Kurwa, będzie dobrze. Dobra. Kwiatku sprzątaj i działamy. Dobra, słuchajcie, bierzemy Obi-Wan Kenobi. Oglądamy. Odkurzyłem, ale muszę jeszcze dmuchać ze 3 razy, plus dmuchać i odkurzać jednocześnie, bo weszło w takie szczeliny, że masakra. Co? No, komora jest cała. Wiadomo, numery tutaj, żeby ich nie starło. No niestety tam, gdzie kleju nie ściągnąłem, no to jednak sobie piaskarka nie poradziła. Jak to wygląda tutaj? No tutaj no to jest zeżarte. To było wręcz pewne, że tu będzie tragedia. Tutaj tak samo. Czekajcie, bo chcę wam wszystko pokazać. Więc cały pas przedni wek, to wiadomo. Tutaj to już wcześniej odkryliśmy. Tutaj to wygląda w ten sposób. Tu jak patrzysz, no to nawet, nawet, nie? Dobra, to idziemy od lewej. Tutaj błotnik ładny, nie pofalowany, nic nie pogięte. Chociaż jest takie... A nie, to jest ten po prostu. Gdzieś tam resztki takiego podkładu powiedzmy zostały. Tak to wyglądało, takie wiecie. A to jest gładziutkie, nie? To taki widać na telefonie, o. Tak jest równiutko, słuchajcie. Pod szybie, <clears throat> panie dzieju, no jest zeżarte. Tu mamy spływ. Tutaj też jakaś mała dziura. Tak, dziura? Czy brud? Brud, dobra. Czyli tu mamy trochę zeżarte, więc tylko kawałeczek całego podszybia nie, bo od spodu jest naprawdę zacnie to wygląda.
Ewentualnie można będzie je wypruć to pod szybie. Wypruć to pod szybie i od spodu zabezpieczyć. Tak mi się wydaje. Dobra, tutaj mamy cacy. Tutaj dziurson. Tutaj tych nie ściągałem, bo wiecie co, ja w ogóle tak myślę, że ja sobie po prostu zamontuję tu chromy. Widzicie, no tutaj też nie otworzyłem. Chromowane zderzaki. Tutaj nie poszło niestety, ze względu na tą smołę. Więc no szkoda, że nie przygotowałem tak, żeby tą smołę zedrzeć. Chociaż tutaj jakoś poszło, nie? Nie do końca. To tutaj no niestety już się poddało. Zresztą też tu olał tak trochę widzę temat. Dobra, co tu dalej, co tu dalej? No tutaj to widać, że podłoga tam wychodzi na zewnątrz. To mocowanie jest totalnie zeżarte, więc tragedia. Nie ma czego tu się trzymać. Tu widać, że próg był wstawiany. Próg był wstawiany. Czekajcie, żebym tak fajnie poświecił. Nad kilo szpachli poszło. Progu nie chciałem całego, no bo i tak do wyjebania. Zewnętrzny, wewnętrzny. Nad zostały moje napisy. Nie. Podłoga tutaj w środku też nie, słuchajcie. Bo też ją całą wypierdalam. Opuszcza imprezę, słuchajcie. Tu jest tak. Tutaj ta podłoga, nie wiem, czy to jest fabryczne. Czy to jest fabryczne nasmarkane? Chyba nie, to jakieś po prostu były otwory technologiczne i były pozaklejane. Ale tutaj kurwa widzę, że tu jest nieciekawie. Tam kurwa też. Tutaj też widzę, że ewidentnie tu jest blacha wstawiona. <clears throat> Teraz to wszystko wychodzi, słuchajcie. Nie wszędzie kleju starłem, więc tunel cały jest cacy. Cały cacy. Dobra. No tu środek to nawet nie ma co zaglądać, to jest naprawdę ładnie. Żadnych tam problemów. Tutaj widać, jak ten próg był wstawiany. I tu wszystko będzie trzeba odbudować. No to nie jest pogięte, to jest ładnie, ale tak, jak tutaj jest cacy w miarę, to od spodu pewnie nie. Nie, chociaż coś się tam trzyma. To też nie jest jebnięte, no ale kurwa, no taka gruba smoła, że widzę, że nawet nie podchodził. W sumie się nie dziwię. No tutaj tył to wiadomo i też kurwa widzicie, jest czysto.
I po prostu się wszystko sypie na bieżąco. To wygląda tak. To nie pamiętam, czy coś tu było, kurwa? Nie, bo to chyba na te uchylne tylne szybki, nie? Zamontowane jakby zawiasy, ale u nas tego nie było. Aha, nie przyjadę, świetnie. Nie przyjadę, kurwa. Dobra, moment. Dobra, zmiana na taborecik. Dobra, jedziemy. I teraz tutaj fajnie się zaczyna. To było ładnie, kurwa, klepane, bo tu jakiś dzwonek był. Jakiś dzwonek był, czekajcie, wezmę tak. O, lepsza jakość. No tutaj ten błotniczek też pójdzie cały. Jakby KwiAteK zesmarkał, no ale KwiAteK by to jeszcze zeszlifował trochę. Co tu dalej? No to wygląda w porządku. Tutaj też z tej strony tu już akurat Kwiatuś robił dziury. No tutaj jest delikatnie zeżarte. <clears throat> Tak to wygląda. Więc tu mamy tak. Tutaj próg, aha, też tylko tak. To było wstawiane. Tutaj nieładna dziura, słuchajcie. <clears throat> Trochę będzie blacharki. Oj, będzie, panie Kwiatku. No wiadomo, próg też nie ruszany. Co tu mamy, co tu mamy? Nie wiecie, z początku tak to wygląda cacy, ale to niestety też wewnętrznym wypierdoli się stąd, bo tutaj po prostu już nie ma niczego. Tu jest zeżarte. Tutaj tak samo, kurwa, jak tu wam pokazać? W zasadzie nie ma, tu się nic nie trzyma. Z przodu jak podejdę, o, tu widać. A masz wszystko to odchodzi. Tu w środku podłoga też trochę zeżarta. Też zeżarta. Więc też, no mówię, cała podłoga wek. Tutaj cacy. Tutaj cacy. Szkoda, bo ładnie dach w sumie nie jest pofalowany, to już mogłem cały dach, ale to chyba chemią pociągnę. Albo tylko zmatuję. Tutaj nad kole też reparaturka wiedzie. Tutaj też nieruszane. No kurwa szkoda, bo mogłem to jakoś bardziej przygotować. Wahacze osobno. Tutaj też tak grubo tego kleju nawalone. Coś tam psiknął tutaj. Też tak nie do końca, bo wszędzie zesmarowany. Trochę lipa z mojej strony, ale i też tego piaskarza, słuchajcie. No ale tutaj cały tył. Jest elegancko. Tutaj też prawdopodobnie roznituję to, tą klapę opuszczę i w środku też zabezpieczę. Znaczy klapę, tą blachę, wiecie.
Tutaj tylny pod szybie też tak nieciekawie pewnie. Tutaj no taki mały kawałek reparaturki jakiejś. Tutaj z tej strony trochę lepiej to wygląda. A jeszcze tego zatrzasku do końca nie wyjąłem. To pękło mi w rękach. Tak to jest cacy. Dach nie jest pognity. Co świeci ta latarka jakoś słabo. O, tak za mocno. Więc tutaj zawieszenie nieruszone. Nieruszone. Tutaj kurwa też nie ruszył. No ale co się dziwić, jak kurwa taka smoła. Wiecie, bo ja go rozumiem, tylko dlatego, że to smoło pochodne, to lepiszcze, jak ja mam z brudem problem na mojej piaskuli, to nawet jak tam 10 bar przypierdoli, to trzeba by było chyba śrutem czy czymś atakować. A tak to nie poszło. Ale to i tak dużo jest to do wyczyszczania, wiecie, bo ja teraz chciałem w zasadzie to już epoksydem atakować, ale tu mam dużo do przygotowania, w sensie gdzie niegdzie podojść, zdzierać, powiedzmy takie pierdoły. Klej ten usunąć, zeskrobać. I psiknę to epoksydem. Tutaj wszystko, żeby to mi nie gniło. Środek tak samo, tył tak samo. Epoksydem to psiknę, już mam tutaj puszki zakupione. Zobaczymy, ile z tego zejdzie, to wam powiem. I co jeszcze mogę powiedzieć? W czwartek, bo dzisiaj mamy środę, kurwa? No to jutro chyba część od silnika będę odbierał. Tam nie wszystko jest do roboty, to wam w następnym odcinku powiem, jak przyjedzie. Słuchajcie, taka przyjemność, 1600 zł. Mi się wydaje, że jak na te czasy, no i w okolicy też to w zasadzie była jedyna osoba, więc spoko. No spodu tak za bardzo kurwa nie ruszył, patrząc powiedzmy na te nadkola, ale powiem wam, że tutaj rzeczywiście to jest bez sensu, jak ja całe to będę wstawiał, to tu ok. W zasadzie tam też. Szkoda, że tutaj tak nie za bardzo był podjazd, tam wewnątrz. Ale dobra, poradzimy sobie. A pas przedni, słuchajcie, o, przesiądę się. O kurwa. Pas przedni sobie wytnę i wpierdolę gdzieś tu na ścianę, lampki sobie dam i będzie tutaj w garażyku takie coś. Dobra, pany. Jak coś to piszcie w komentarzach, co o tym myślicie wszystkim. No, roboty będzie, ale mówię, wstępnie chciałbym sobie to wszystko epoksydem, bo teraz jakbym chciał wystawić malucha, napada, wilgoć, teraz jest zimno, to bez sensu by była ta robota, bo zaraz tu ruda naleci i bez sensu było w ogóle zlecać coś takiego, nie? Więc to sobie wszystko zapsikamy epoksydem. Oczywiście jeszcze muszę to przygotować porządnie, jeszcze raz wydmuchać, wyskrobać, jak mówiłem. I wtedy będzie można działać, wycinać, cudować, kombinować, nie? Więc tak sobie to wymyśliłem.
Bo też widziałem takiego blacharza, jest tam blacharz na YouTubie, który właśnie cały kaszlak do piaskowania i on w epoksyd i potem dopiero wszystko to wycina. Wszystko to wycina, bo na przykład czekajcie, kurwa, nie mogę przejechać, bo tutaj na przykład w tych progach gdzie jest latarka? W tych progach to jest po prostu zatrzęsienie tego korundu, nie? Więc lepiej to zrobić teraz, a później każdy element. Zresztą zobaczycie. Więc dobra, koniec paplaniny. Dziękuję i na razie.